Marzeniom nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz, nie musisz. Ludzie jak kiedyś wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. W oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne. Śnił mi się pierdolony koszmar.
Siema, jestem Marek, to będzie...
Jest to jeszcze raz to nagrywam, Marek? Czy? No też uważam, że to jest zły pomysł, nie?
W sensie? Nie no dobra, przecież skończyliśmy już nagrywać tamtą stawkę.
Czyli co, nie będzie?
No i to jest początek pranka. To wrzucę wczoraj?
A, dobra, Kuba już.
W ogóle chcę strollować tych, twoje MMA właścicieli.
Aha, to był prank, tak?
No i wrzucę to wczoraj.
Boże, bo mówiłeś zapowiedź jakaś, ja już się poirytowałem, nie?
Tak. I to wszystko będzie w filmie, normalny vlog, tak jak codziennie nagrywamy. I to, co przed chwilą nagrywałem, będzie wczoraj. Strolujemy wszystkich.
Aha.
Oli...
Ale znienawidzą cię, wszyscy postawili pieniądze i w ogóle, a oni teraz będą... Jezu, ten dzień do jutra to będzie masakra.
Znaczy nie, bardziej to jest prank na tych właścicielach. Że oni tam wyjdą z siebie.
Dobra, to co, wrzucamy ten film?
No da, wyjdą.
Wrzucamy ten film i patrzymy na reakcję.
Tak, ja to wrzucam i czekam na ich telefon.
Aha.
Musisz cały czas mieć kamerę w gotowości. Będą do mnie dzwonili wszyscy. Bo już kiedyś była taka akcja, bo mieliśmy problemy tam z...
Jezu, ja się poirytowałem, nie?
Nie wiem, czy mówić, czy mieliśmy problem. Mieliśmy problemy z umową. Jeżeli spóźniłem się godzinę, żeby coś im tam odpisać na maila, to wszyscy do mnie dzwonili. Nie tylko Wojtek Gola i Boxdel, tylko jeszcze
No to zaraz będą dzwonić, nie?
To co, łyknąłeś to?
pozostałych dwóch.
No łyknąłem, bo mówicie, że nagrywamy jakąś zapowiedź, żeby pay-per-view kupowali.
Ja myślałem, że ty zagrałeś tak dobrze.
No to czasem też umiem, ale teraz się na serio poirytowałem, nie?
Dobra, to wrzucamy na YouTube'a i czekamy na telefon.
Mogliśmy mu powiedzieć przed.
No ja nie wiedziałem, nie? Jeszcze po prostu jak to on gadał, ja siedziałem na tym fotelu, mówię, no nie, no wstanę, zaraz go rozniosę, nie?
Nie, normalnie.
No, to gitu było.
Mini Mike będzie bity.
Tak jak ty, codziennie.
Dobra, to patrzymy, kto pierwszy się spruje.
No ja jestem ciekawy.
Znaczy w sensie teraz chodzi mi bardziej o pierwszy komentarz, dobra.
No dobra, dawaj.
Moja walka na Fame MMA 5 nie odbędzie się. Jak oni dostaną te powiadomienia...
Dobra, leci. Poszło, tak? Ile? Tak, 3 minuty? 2? Znaczy komentarze zaraz zaczną się sypać, ale tak, żeby po obejrzeniu filmu to 3 minuty, tak?
No, ile film wyszedł? Siema, jest 2:28. No, wszystko macie w tym filmie, bo w tym, który oglądacie, tego nie ma. A jeżeli nie widzieliście wczorajszej akcji, to po prostu wróćcie na ten film. A ja czekam na pierwszy komentarz.
I jak, Mareczku?
Jeżeli chodzi o dislike...
Wow, masz 10%.
Czekaj. Odświeżę.
Masz 10%. Wow, już ponad 10% dislike'ów.
Znaczy, myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że będzie pół na pół, a nawet liczyłem na to, że będzie po tyle samo. No cóż, no.
Masz 10% dislike'ów, to ludzie są tacy głupi, to łykają?
Znaczy, wiesz, staraliśmy się dopiąć każdy szczegół i ten film jest idealny, tak?
No nie, no łykają to po prostu jak debile, no nie oszukujmy się.
No niekoniecznie łykają.
No nie jest idealne.
Chyba że to są dopiero fani, którzy tak czy inaczej dadzą lajka. To pomyśl, co będzie, jak ten film pójdzie dalej.
No to wszyscy to łykną.
Każdy dislike'a. Patrz, tutaj szukają. Jezu, tylko ze względu na niego miałem oglądać. To wszystko już dawno źle na ciebie wpłynęło. Szkoda, abyś wygrał. Wiedziałem, że prędzej czy później ta walka się nie odbędzie. Rozumiem, szkoda, chciałem oglądać. Serio, Sami przed walką.
<laughs> Łyknęli! Ja pierdzielę, naprawdę trzeba być głupim, żeby to łyknąć.
A wiesz dlaczego oni to łykają?
Czemu?
Bo jest powiedziane, że jest niepełnosprawny.
Myślisz?
No, bo jakbym powiedział, że się zesrałem.
Ale ciekawe, za ile gola zadzwoni. Albo ktoś inny z federacji, Boxdel, ktokolwiek.
No, 2-3 minuty, myślę.
2-3 minuty. Nie, no ja czuję, że
Zależy co robią teraz. Może są, nie wiem, z dziewczyną na kolacji czy coś.
zaraz zaczną dzwonić.
Ale dostają na pewno wiadomości już od ludzi.
No na pewno. Albo już ktoś dzwoni do nich.
No.
Dobra, czekamy.
Moja matka dzwoni, moja matka dzwoni.
Dobra, dawaj.
Halo, halo.
No cześć, co ty film nagrałeś?
No, zrezygnowaliśmy jednak.
No ale to jaja sobie robisz, czy...
No, serio.
Co?
No serio. Halo.
No słyszę, no ale przecież nic nie mówiłeś, że masz zamiar zrezygnować.
No, a jak ty sobie wyobrażasz tą walkę?
No ja sobie jej od początku nie wyobrażałam, no ale patrząc na twoje zaparcie i zaangażowanie.
Nie, na kolejną. Z tym Nitro wyjdę najwyżej. Zasięgu nie ma. Halo?
No.
No, na kolejnej gali z Nitro pójdę. Na tej nie chcę.
A tam ci nie będą się pruli?
No nie wiem, zobaczymy.
No to jeszcze z nimi nie uzgadniałeś?
Nie.
No jasne, ściemniasz.
Dobra, bo oni piszą już do mnie, nie?
No i co?
No dobra, nie mogę teraz gadać.
No dobra, to zadzwoń później, tak?
No pa. A wy jedziecie do tego Gdańska?
No na razie.
Nie jedźcie w takim razie.
No Marek, no i tak już zarezerwowaliśmy apartament, więc pojedziemy, no.
No dobra, to...
Nie walczyłeś i też jechaliśmy, nie?
No dobra, to pa.
No na razie, no hej, pa.
Cześć, że to łyknęła?
No widziałem, znaczy taka nie do końca była przekonana.
Miała chwilę zawahania, a ona ogarnia temat.
No łyknęła to na pewno.
Ona zdaje sobie z tego sprawę, jak te filmy są nagrywane. A tutaj jedyny film, gdzie się nie zorientowała, o co chodzi. Także...
Może nie chciała się zorientować. No dobra, no cóż, czekamy na następny telefon.
Kawał dobrej roboty.
To chodź, może pójdziemy do góry, to będziemy tu siedzieć.
No, w sumie tak.
Co się dzieje?
Mamy konfę Fame MMA tutaj.
No.
Fame MMA 5. Marek Kruszwil, co z tobą? Olejnik jakąś głosówkę nagrał.
Przecież powiedział 27, a nie 26.
A to przez pomyłkę to powiedziałeś, nie?
No to akurat fakt.
Bekę pewnie sobie ciśnie i tyle.
A, to muszę napisać...
Bekę pewnie sobie ciśnie.
<laughs>
Jednak walki nie będzie.
Pisz, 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 cały czas ich przekonuj, że nie ma walki.
Jednak walki nie będzie.
Musisz być przekonywujący, bo inaczej nie uwierzą.
No to napisałem im po prostu, jednak walki nie będzie. Ja tutaj w ogóle na tej grupie nie piszę, także wiesz.
Co ten Kruszwil pierdoli, że on nie walczy? Serio? Czy jajca jakieś?
Kto to jest w ogóle? Zobacz profil. A, to ten Krycha, tak?
Krycha, krycha.
Czyli Krycha łyknął, Olejnik nie łyknął, ale ten Krycha jeszcze jedną wiadomość wysłał.
Kurwa, ja coś słyszałem dzisiaj od Jarosza, ale co serio? Że co, wycofałeś się? Coś, jakieś kurwa zasady wam nie pasują, czy co? Bo podobno zasady jakieś się pozmieniały znów.
Co, Rafonix?
Rafonix.
Dobra, Krycha, nie słuchaj, przecież to bait, człowieku.
<laughs>
Dobra, muszę, nagram im głosówkę, co powiedzieć.
Powiedz, że to nie jest bait i że naprawdę nie będzie walki, bo zasady się pozmieniały. I że nie ma gilotyny.
Nie no, zasady pozmieniały się po prostu i walka nie jest opłacalna, także rezygnuję.
Zobaczymy, co dalej. Wojtek Gola napisał, ale przed chwilą gadaliśmy z kamerzystą, żeby żadnym z włodarzy ani właścicieli Fame MMA nie odpisywać. Zrobimy to po pół godziny, żeby nakręcić.
Ale dzwonili już?
Nie, jeszcze nie dzwonił. Dopiero napisał jedną wiadomość, widać tutaj okienko, tak?
Mhm.
Ja usuwam to teraz i dopiero czytam za pół godziny.
To czemu w filmie jest 27 października, a nie 26?
Jebłem się po prostu. Olejnik debil. Ja już sam nie wiem, czy mam w to wierzyć.
Kto tak napisał?
Olejnik. No niech uwierzy, idiota, co?
Ale powiedz, że napisałeś w komentarzu i przypiąłeś sprostowanie.
O!
Słuchajcie, nie odbędzie się walka, rozpierdolił mi się Jaguar i chuj nie dojadę.
To akurat była wymówka, żeby na poprzednią nie jechać. No bo gdzie ja będę zapieprzał na drugi koniec Polski do Częstochowy? Ze Szczecina do Częstochowy, żeby powiedzieć coś Mini Mike'owi. No to powiedzieliśmy.
Ale to, właśnie, Mini Mike! Mini Mike!
Oj, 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 czekamy, czekamy. Czekamy na jego reakcję.
Ale komentarze, Marek, ty kurwa jeba, czemu nie walczysz? Pizda z ciebie, pizda! Pierdol się, jesteś jebanym sferem, kurwa, dla ciebie kupiłem pay-per-view. Jesteś jebaną szmatą, boisz się kurwa Mini Mike'a. Wiedziałem, że jesteś większą pizdą od Mini Mike'a.
Dobra.
Ale same takie komentarze są, cześć?
Zaczął dzwonić do mnie. Zaczął dzwonić do mnie.
Ale same takie komentarze są. Fajny że ludzie...
Na czego ty się spodziewałeś?
Nie sądziłem, że ludzie są tacy głupi, że to łykną.
Ale o to chodziło. No jakbyśmy powiedzieli po prostu, że się go boję, no to by nie łyknęli.
Ale ja naprawdę nie sądziłem, że ludzie to łykną.
A że powiedzieliśmy, że nie chcę walki z niepełnosprawnym, no to oni, wiesz, ma to jakiś wpływ na nich na pewno. Dobra, a w każdym razie Wojtek Gola już do mnie dzwonił, także za jakieś 5 minut będziemy z nim rozmawiać. Cały czas nawala do mnie ten Wojtek.
Dzwoni już do ciebie?
Cały czas. Czekam na kolejny telefon.
A za ile zadzwoni kolejny?
No nie wiem, no cały czas mi dzwoni.
Ty, a ty co sądziłeś, że to łykną, czy nie? Jak sądziłeś?
Łyknął.
Ale myślałeś, wiedziałeś, że łykną, czy...
Tak.
Czy wiesz, że to są idioci?
Możliwe, całkiem.
A ty jesteś idiotą?
Nie.
Ale jesteś karłem.
Tak.
A jak ty jesteś być karłem?
Weź go nie wkurzaj, bo się zaraz na ciebie rzuci.
Już dzisiaj nie mam siły.
A jak byłeś mały, to też byłeś karłem?
Nadal jestem mały. W tym jest problem.
Ale jak byłeś, wiesz, a ty jak byłeś dzieckiem, to byłeś taki? A inne dzieci były takie?
No.
Taki byłeś? Nie deptali cię? No co ty gadasz?
No.
Ty byłeś taki!
Jak ty miałeś z 1,30 m, to ja miałem z 90 centymetrów?
To deptali po tobie ludzie?
Nie.
To co robili?
Ja chodziłem przy ścianie.
<laughs> Dobra, skończmy tą kurwa głupią konwersację i powiedz mi, co, właśnie co na tej grupie się dzieje?
Na grupie?
No na grupie co się dzieje? Tej od twojej mama. Dziwię się, że nikt nie dzwoni. Szczerze mówiąc, dziwne to jest, że nikt nie dzwoni.
Na grupie?
No.
A już skończył się temat w sumie.
A jak ludzie cię wyzywają, bo teraz czytałem komentarze, okropnie, od najgorszych.
Ale Olejnik do mnie napisał jeszcze. O, dzwoni, rabarbar.
Odbierz.
Halo?
Ej, Marek, możesz mi powiedzieć, o co chodzi w tym filmie?
W jakim filmie? W tym, że odwołuję, tak?
Tak, w tym.
No, jednak musieliśmy się rozmyślić, nie? Sorry najmocniej, ale no po prostu to nie jest walka dla mnie.
Stary, ale sugerujesz mi, że... Znaczy inaczej, oznajmisz mi, że 5 dni niecałe do walki, ty chcesz się wycofać?
Znaczy inaczej, ludzie nie mają z tym żadnego problemu.
No, myślę, że mają, Marek, ciebie obowiązuje kontrakt przede wszystkim.
No, ale nie wszyscy. Ci, co mają Ci...
Zgodziłeś się, świadomie przyjąłeś tą walkę, trenowałeś, przyjąłeś tą walkę, zgodziłeś się, podpisaliśmy umowę i nie możesz tak sobie od tak zerwać umowę.
A nie możemy przełożyć tego na szóstkę?
<laughs> Jak przełożyć, Marek? To jest nielogiczne. Stary, tysiące, miliony, setki tysięcy ludzi czeka na tą walkę i chcą ciebie zobaczyć. Jest to jedna z głównych walk.
No nie, ja nie idę na to.
Nie możesz od tak tego przełożyć.
Nie idę na to.
Ale czemu ty nie chcesz walczyć? Czemu? Co się stało?
No bo jednak nie chcę.
Ale czemu?
No bo 2 miesiące się przygotowałem tylko, tak?
Ty się boisz? No ale jak ty masz 2 miesiące, Marek, boisz się?
Nie, nie to, że się boję.
Weź mu powiedz, masz wyciszony?
No to w czym problem?
Wyciszony.
Weź mu powiedz, że się boisz i że nie zawalczysz.
Nie wiem, masz tam, jest tam ochroniarz obok ciebie, Kubańczyk? Może ci coś powie, doradzi?
Nie, nie, on już pojechał. No kurde, no ty jeszcze nie miałeś doświadczenia takiego na takiej gali.
No nie, no takiego nie miałem takiego doświadczenia.
No, także...
Ale co to ma wspólnego, stary, no chyba byłeś świadomy do tego.
No jak zrobię z siebie debila i przegram z Karłem?
Ale to ty się obawiasz, tak?
No trochę tak.
Stary, wiesz, no nie chcę kurczę tutaj ten, ale nie każ mi, Marek, żebym przytaczał tobie pewną anegdotkę.
W sensie?
No w sensie, no nie chcę <laughs> tutaj nic mówić, naprawdę, Marek, ale nie, ale stary, naprawdę, no przygotowywałeś się do tej walki, dałeś się wszystko, wiesz, to nie jest, wiesz, to nie jest, nie wiem, czy to jest jakiś żart, czy co, to w tym momencie, bo stary, to samo bijesz walki.
No dobra, czekaj, o co chodzi. No nie, ja naprawdę nie idę na tą walkę.
Przygotowywałeś się do tego,
Nie idę, nie ma opcji. Ja już zrezygnowałem.
ale nie możesz tak powiedzieć sobie, nie idziesz na walkę, stary, nie możesz tak zrobić. To jest, wiesz, obowiązuje cię kara umowna do oktagonu, ludzie czekają na ciebie, no nie możesz tak powiedzieć, że nie idziesz do walki. Dałeś się wszystko na treningach i teraz zobaczymy, wiesz, przepracowałeś ten czas, no wejść do oktagonu.
Dobra, ja później zadzwonię, okej? Zależy im na mnie. Wiesz, jaką wiadomość w ogóle dostałem?
Jaką?
Moja przyjaciółka zachwyciła się twoim nowym karłem. Czy można go wypożyczyć?
Cześć?
Nie.
Wojciech do mnie nawala cały czas.
Co do ciebie pisze?
Staro, obowiązuje cię kara umowna, nie możesz tak sobie odwołać tej walki, zostało niecałe 5 dni gali, a ty takie coś. Trenujesz i nagle się wycofujesz. No cóż, a o co? Oni dopiero jutro się dowiedzą, jak będzie film, że to prank.
No tak.
Ale oni będą mieli przesrane.
Znaczy ja myślę, że mogą się domyślać, nie? Że to jest prank. Dużo osób może się domyślać, ale nie każdy wie, czy to jest prank, czy nie.
Ale nie mają pewności w każdym razie, nie?
W ogóle widziałeś film Boxdela? On tam niby coś próbuje tłumaczyć, a kurwa sam nie wie, czy się odbędzie walka, czy nie, ale próbuje nie zrobić siebie debila.
Pa, jak pisze. Cały czas pisze.
Widziałeś ten filmik?
Widziałem ten filmik. O, akurat dzwoni do mnie.
Kto?
No bo bąbel. Akurat z Wojtkiem skończyliśmy gadać. Odbierać?
No odbieraj.
Halo?
Halo, co ty k***a?
Co jest?
Co ty k***a rzucasz na tego YouTube'a? Z centrali mi dzwonią, pytań od ludzi k***a, tysiące, że nie będziesz walczył, to cię przed chwilą oglądałem, jak nie zawalczysz, słuchaj, jak nie zawalczysz, to czapcie kurwa do tego oktagonu i będziesz walczył.
Znaczy, ja z Wojtkiem gadałem przed chwilą.
Co ty myślisz, że co, Majka nazywasz niepełnosprawnym? Koleś jaja ze stali, wychodzi z dwa razy większym kolesiem od siebie.
Ale ja już gadałem z Wojtkiem i już mamy wszystko dogadane w zasadzie, że walka się nie odbędzie. Ja go poinformowałem, tak? Ja po prostu nie chcę się podjąć tej walki, bo no co?
A co ty stary, co ty sobie myślisz, Wojtek coś ma do gadania? Masz do oktagonu, a to sam cię rzucę, jak pani się do oktagonu, koleś.
No dobra, ale ty nie rozumiesz jednej rzeczy, że jak przegram, to mam przesrane, nie?
Walczy. Ale to obchodzi, że przegrasz, walczysz z Majkiem, rozumiesz? To jest bardzo ważna walka. Masz walczyć i to obchodzi, masz walczyć.
Ale wy macie jeszcze inne walki, macie 7 innych.
Co z tego? Masz walczyć. Wielu ludzi przychodzi tylko i wyłącznie na twoją walkę również. To jest bardzo ważna walka.
A nie możemy na szóstkę przełożyć?
Masz walczyć.
No ja muszę zrezygnować, naprawdę, no Boxdel. Kurde, nie dam rady, nie dam rady, naprawdę.
Słuchaj, posłuchaj mnie, kurczę.
No.
Jeżeli w tym momencie nie zatwierdzisz walki, to pakuję walizę i przyjeżdżam tam z chłopakami, cię do bagażnika, rozumiesz?
Nie, słuchaj, spokojnie. Ja zawalczę u was, ale z Nitrem na szóstce.
Słuchaj, walka z Nitrem na szóstce jest do dogadania, ale ty masz zatwierdzoną walkę z Minimajkiem. Macie sobie skopać dupę. Bo jak nie wyjdziesz do tego oktagonu.
Nie, ja nie zgadzam się na to.
Dobra, to pakuję walizę!
Rozłączyłem.
Ja pierdolę, jak się wkurwił, ty to słyszałeś?
Trenowałeś, nagle się wycofujesz, naprawdę zawiedziesz tysiące fanów.
On tak do ciebie nawala?
Pomyśl o tych ludziach. Halo, ja nie mogę rozmawiać teraz.
Słuchaj, wierz mi lub nie, ale przyjadę do tego Szczecina i wezmę cię, stary, tutaj do Poznania. Będziesz siedział w hotelu przy ochronie, ludzie będą patrzeć, ochrona będzie patrzeć jak straż, żebyś mi nie uciekł przed walką, kumasz?
No, ja nie mogę gadać teraz, siema. Pomyśl o ludziach, którzy w ciebie wierzą, którzy przyjdą na arenę tylko dla ciebie i naprawdę to nie jest poważne.
Tak Gola pisze? Pokaż. Wiecie, jak oni to łykają. Ja pierdzielę. I co, napieprza do ciebie, tak?
To jak Boxdel serio tutaj przyjedzie? Chyba że on jest taki.
No co ty nie...
A skąd on jest? Z Poznania?
Nawet jeżeli przyjedzie, to zaraz dzwonię po Kubańczyka i on weźmie swoich.
Ale nie wiem, czy my nie za dużego przypału robimy.
A w sumie Kubańczyk...
Bo wiesz, dla nich to przyjechać to od tak, bo rzeczywiście im zależy na tej walce. Cholera.
No jutro się dowiedzą dopiero, no to nie wpuszczamy, no proste, logiczne. Nie wpuścimy ich na chatę.
A myślisz, że przyjedzie?
Myślę, że może przyjechać. No zobacz, jaki on wkurwiony był. Słyszałeś, że to co drugie słowo to było przekleństwo?
Oni w zasadzie dwa razy tutaj przyjeżdżali.
Gola jeszcze jakoś cywilizowanie, ale Boxdel było widać.
Ale nie, oni serio mogą przyjechać, bo pamiętasz, jak przyjechał specjalnie, żeby nagrać ten Instastory?
No, masakra.
No.
Ty co sądzisz w ogóle o tym?
Zdenerwował się Bąbel.
<laughs>
Dobra, no to w każdym razie mamy wszystkich reakcje nagrane. Wojtek Gola załamany, Boxdel wkurzony, moja mama zdziwiona.
I co?
Nic, Marek to Marcin Dubiel.
Komentarze czytacie?
Te, jesteś tchórzem.
<laughs> Mareczek, jaki tchórzem jesteś.
Jak osobą niepełnosprawną mini Majkowi się coś stoczy? A kim kurwa jest, jak nie osobą niepełnosprawną? Jest pełnosprawny czy nie?
No nie wiem, no.
No kurwa.
A ty jesteś?
No jestem niepełnosprawny.
Ale widzisz, on się nie przyzna, nie?
Grubo.
To, że ty się przyznasz, to wiesz, to szacunek dla ciebie, ale Mini Mike się nie przyzna. On próbuje być normalny.
Dobra, ja idę stąd.
Idziesz stąd? Czyli co?
Mhm.
O której wlatuje ten film jutro?
O 15:30.
O 15:30. A co w ogóle z nimi? Są?
No, coś tam pisali, ale nie odczytuję. No, ale głupoty, no powtarza się wszystko. Po prostu wszyscy są ciekawi, masę telefonów.
Ale co chcesz powiedzieć Mini Mike'owi?
Co?
No na koniec, co chcesz powiedzieć Mini Mike'owi?
Ja raczej nic nie chcę mówić.
A jak nic nie chcesz mówić?
Po prostu zrobić.
Ja mu gestami to przekażę.
To pokaż mu.
Ale bardziej, nie, no, nogą bardziej.
No to pokaż mu.
Jest sobie taki karzełek, nie? Załóżmy, że jest taki.
No.
I go tak, kurde!
No. Do widzenia.
Na kopa. Karzeł ta kopa.
Ty ktoś puka?
Też słyszałeś?
No nie, że Boxdel przyjechał.
Nie, niemożliwe.
Idziemy spać?
Alarm jest włączony? Alarm jest włączony?
Tak. Jak rozwali drzwi, to się załączy alarm. I ochrona przyjedzie.
Ale przypał, ale przypał, on jeszcze do mnie pisze.
No co chcesz zrobić? No dobra, do jutra musisz czekać. Dobra, chodź.
Ale co, on zostanie tutaj czy co?
No dobra, chodź.
Ale masakra.
Nie zapalaj światła. Już to, idziemy.